Witam, dzisiaj w filmie pokażę, jak uwędzić kiełbasę zrobioną na zwykłej soli, tak aby była w przekroju w środku różowa, po całym przekroju i tej barwy nie traciła, a przynajmniej długo nie traciła. Nigdy nie słyszałeś? Z wędzeniem kiełbasy bez peklosoli, aby była różowa, to przytoczyłbym takie powiedzenie, a mianowicie, że jest pewna grupa duża ludzi, która wie, że tego się nie da zrobić, a przychodzi taki jeden, który nie wie i to robi. Także dzisiaj pokażę Ci, jak uwędzić kiełbasę bez peklosoli, aby była w środku różowa. Witam, dzisiaj pokażę Ci w filmie, jak wędzić kiełbasy, które są zrobione na zwykłej soli, a wyglądają na zewnątrz i w środku, jakby były na peklosoli, a nawet na dużej dawce. Są po prostu trwale różowe, kiedy przez przypadek na to wpadłem. Także tak wygląda kiełbasa w przekroju. I co ważne, nawet gdy przekroisz kiełbasę, leży godzinę, dwie, to nie robi się szare. Bo czasami pewnie zauważyłeś, że kiełbasa po wędzeniu, po przekrojeniu jest różowa, ale bardzo szybko robi się szara. Tutaj się nie utlenia. Także gdy wędzimy tym drewnem, z którym zaraz pokażę, czad z tego drewna musi być albo w dużych ilościach, albo jeszcze są jakieś inne związki, że tak połączy się trwale z mioglobiną, czerwonym barwnikiem. Także tutaj mam tą kiełbasę, co ostatnio pokazałem, wiejską. A tutaj zostawiłem sobie trochę tego farszu. Dodałem pięć gramów na kilogram gorczycy i jeden gram soli więcej, bo tutaj było naprawdę taka minimalistyczna ilość, piętnaście gramów. Tutaj będzie szesnaście gramów plus gorczyca. Także ja tak kiedyś właśnie zaczynałem sobie robić kiełbasy. Po prostu robiłem podstawę i potem dodawałem przyprawy i sprawdzałem, jak się smak zmienia. Potem mieszając te przyprawy, sprawdzałem też, czy jedna z drugą się nie gryzie. Także teraz nabiję tę kiełbasę i pokażę, jak wędzę te kiełbasy bez peklosoli, aby były różowe. Przy osadzaniu kiełbasy wszystko normalnie osadzam około dwóch godzin w temperaturze pokojowej, dopóki nie zmieni takiego koloru na ciemniejszy przeważnie. I tutaj nigdy nic nie zmieniałem. Jak wędzę, tutaj zawsze nagrzewam wędzarnię, chociaż było trzy dni pod rząd wędzone, jest około stu stopni. I drewno dębu musi być bardzo suche, trzy lata normalnego suszenia. Ja sobie teraz w okresie zimowym biorę do domu, albo sobie tutaj podwędzam w wędzarni. Jak poznamy, że drewno jest wyschnięte, to stukamy jedno drugie albo rzucamy. Ono po prostu dzwoni nam.
Dębina bardzo długo schnie, palę w kominku, przynajmniej dwadzieścia lat, to wiem, że to jest taki gatunek, który musi trzy lata przynajmniej suszyć się na zewnątrz, a że na zewnątrz w zimie przykładowo jest wysoka wilgotność powietrza, to to drewno, nawet jak leży trzy lata, to i tak ma kilkadziesiąt procent jeszcze wilgotności, bo łyka to wilgoć z powietrza. Także w zimie, jak mówiłem, biorą do domu, powietrze jest suche w zimie i ono dosycha. Tutaj jest koniec wygrzewania. Ja sobie tutaj otwieram wędzarnię, tak aby się ochłodziła. I tutaj, gdy mam jeszcze taki w miarę dobry żar, to teraz kładę te drewno dębowe, aby się wypaliło. Pójdzie płomień. Ono się nagrzeje całe. I potem jak przygaśnie, to przynajmniej będzie się paliło taka kłoda jakieś cztery pięć godzin. I tyle wystarczy, aby wędzić kiełbasę na zimno, aby dym przeszedł przez całą kiełbasę. Kiełbasa ma małą średnicę. Także na początku właśnie pozwalam tej dębinie, aby się tak paliła intensywnie, ale tutaj nie mam jeszcze kiełbasy, bo o to chodzi z tym kolorem. Ten dym z dębiny ma spenetrować tą kiełbasę, nie możemy kiełbasy ściąć tak powyżej sześćdziesięciu stopni wędzenia na początku, bo to pokazywałem przy właśnie kiełbasie z zielonym oczkiem, że najpierw ścinamy wysoką temperaturę kiełbasy z zewnątrz, białko ścięte, dym już tak nie spenetruje kiełbasy do środka, dlatego wychodzi takie szaro-zielone oczko. Tutaj robimy odwrotnie, będę wędził zimnym dymem około dwudziestu stopni przez pierwsze parę godzin. Wpadłem na to kilka lat temu, jak wędziłem tutaj kiełbasę właśnie chyba wielkanocną. Także tak na to przypadkowo wpadłem, że dębina ma takie właśnie właściwości. Teraz czekam, aż ten żar się bardziej wypali. Ta dębina przygaśnie. Obsypię trochę popiołem, tak aby nie łapała po prostu ognia zbytnio. Tutaj komorę też wychłodzę przynajmniej do dwudziestu stopni, czyli cały czas będzie otwarta i za jakieś dwadzieścia minut umieszczę kiełbasę. I także ta kłoda dębowa z tego właśnie pierwszego ostrego płomienia wpadła właśnie w taki rytm. Ona już nie zagaśnie, przynajmniej będzie się paliła cztery godziny. I właśnie tyle trzeba wędzić kiełbasę mniej więcej na zimno, aby była różowa w środku.
I teraz na czym to mniej więcej polega? Jeśli kupisz mięso, to mioglobina, czerwony barwnik, jest połączona z jednym tlenem i jest mięso różowe. Nazywa się to oksymioglobiną. I w trakcie przechowywania ta mioglobina, oksymioglobina przekształca się w metmioglobinę, czyli mięso robi się szare. I jeśli dodasz peklosoli, to tlenek azotu łączy się z powrotem z mioglobiną i powstaje nitrozolomioglobina. Ale gdy nie dodajemy peklosoli do właśnie tych wędlin kiełbas szczególnie, teraz przy wędzeniu, jeśli jest taki kiepski dostęp powietrza, bo właśnie taką dębinę trochę obkładam popiołem, aby ograniczyć palenie i wtedy właśnie jest gorszy dostęp powietrza i powstaje czad, czyli tlenek węgla. A tlenek węgla łączy się nawet kilkaset razy mocniej niż tlen, zwykły tlen z mioglobiną. Także gdy tlenek węgla z dymu penetruje tą kiełbasę, to powstaje karboksymioglobina, czyli to jest właśnie związek tlenku węgla z mioglobiną. Jest to trwałe połączenie, ale nie jest tak mocno trwałe jak z peklosoli, nitrozolomioglobiny, ale jest naprawdę bardzo silne. I wędzę tak na początku te parę godzin, tak aby nie ściąć tutaj białka, aby ten dym ładnie penetrował środek kiełbasy. Także tutaj mi się ten dom będzie palił około trzy cztery godzin przynajmniej. Tutaj mam wędzarnię już wychłodzoną i teraz kiełbasa leci do wędzarni. Teraz przy takim paleniu spokojnie mogę zamknąć tutaj wędzarnię. Mięso jest tak ogrzane w domu. Tutaj temperatura nie będzie wyższa niż trzydzieści czterdzieści stopni, wędlina nie zapłacze, ale górny szyber otwieram tak w miarę do połowy, a jest wielkości całego komina, a komin jest szeroki. I tak się będzie wędziło na zimno. W tych dymogeneratorach, które macie, to tutaj sytuacja jest jeszcze bardziej prosta. Po prostu wędzicie na zimno dębiną. A dlaczego to właśnie dębina ma takie właściwości, które przez przypadek odkryłem? Mam pewną teorię, bo przykładowo z dymu wędzarniczego tu jest bardzo dużo związków chemicznych i są właśnie też fenole. A drewno dębowe zawiera taniny, a taniny to są roślinne garbniki i właśnie garbniki to są pochodne fenoli kwasu galusowego, których to garbników w dębinie jest naprawdę bardzo duża ilość. Zaraz Ci pokażę, jaka jest duża ilość właśnie garbników w drewnie dębowym. W porównaniu przykładowo z grabem czy jesionem. I tak tutaj mam kilka rodzajów drewna. Tutaj jest od lewej śliwy, potem jest jabłoń, jesion, grab i właśnie dąb, którym wędzę. Także jak widać, dąb jest z korą, ale zauważ to, że tutaj jest w środku drewno ciemniejsze, a tutaj bardziej białe. Tutaj jest twardziel, a w tym miejscu jest biel. I tak teraz zrobię doświadczenie, czy faktycznie za ten czerwony barwnik mięsa odpowiadają garbniki, którego w dębie jest sporo, bo wiem. I tutaj zrobiłem sobie taki domowy wykrywacz garbników. I także tutaj mamy od lewej drewno śliwy, następne to jest drewno jabłoni, to jest drewno jesiona, którego nie używam do wędzenia, bo gdy wącham dym jesiona, to ma taki toksyczny dym, tak jakby butelki się paliły plastikowe. Tutaj mam drewno grabu i drewno właśnie dębu, który jest głównym bohaterem tego filmu. I jeszcze będzie mowa o drewnie, bo mówi się, że trzeba odkorować drewno, bo przykładowo nasika jakieś zwierzę i to przechodzi do wędliny. To nie jest prawdą, bo, bo w moczu nie ma jakichś takich składników, które by były toksyczne po spaleniu. Chodzi o korę, ale nikt też nie mówi o tej bieli. Bo drewno ma w środku twardziel, jak tutaj widać, biel i korę. I w dębie jest to bardzo widoczne. Tutaj mamy te ciemne miejsce, to jest twardziel, takie jak, tak jakby martwe drewno. Potem powiem, dlaczego ta biel może być szkodliwa dla wędzenia. Także teraz to drewno przestrugam, aby było gładkie i potraktuję tym właśnie domowym wykrywaczem garbników, który zrobiłem. I tak się okaże, czy faktycznie dąb ma najwięcej garbników z tych właśnie tutaj wymienionych gatunków drewna. I tak tutaj mam przestrugane drewno. Tutaj mamy śliwę. To jest młoda gałąź. Jak widać, twardzielu jest bardzo mało. Jest dookoła biel, którą zawsze odrzucam przy wędzeniu. Tutaj mamy jabłoń, czyli mamy tutaj twardziel. Tutaj mamy biel, którędy soki płyną. Tutaj mamy bohatera dzisiejszego odcinka, czyli dąb. Jak widać, bieli jest dosyć sporo, kilka centymetrów. Jesion ma bardzo mało bieli, jak widać. Kora, a grab to najmniej. Tutaj jest kora zdrapana, a praktycznie zaraz jest twardziel. I tak tutaj mam ten wykrywacz garbników zrobiony. I teraz pomaluję. Jest to taka bezbarwna ciecz, teraz lekko żółta, ale w kontakcie z garbnikami ciemnieje. Także teraz pomaluję każde te drewno.
I grab, który daje jasny kolor wędlin. Także już praktycznie po kilku sekundach widać, że dąb ciemnieje, bardzo to ciemnieje. To się nazywa hebanizacja drewna dębu. Biel jest jasna. Kora też będzie ciemna, bo tam jest kilkanaście procent garbników. Tutaj mamy śliwę, jabłoń, jesion i grab. Ale ja to zostawię na jakieś godziny czasu i przyjdę, zobaczymy po godzinie, jak ta reakcja zaszła. I tak po pół godzinie tutaj widać, tutaj mamy pierwsze od lewej śliwę, jabłoń, dąb, jesion i grab. Także śliwa, która barwi też mięso na taki ciemny kolorek, jak widać, jest tutaj w twardzieli ciemne i biel jest, w bieli też jest trochę garbników, jak widać jest w miarę ciemne. Jabłoń, w bieli ma mniej garbników, tutaj jak widać też są, ale nic nie przebije właśnie dębu. Jak widzisz, on jest całkowicie czarny. Tak jeszcze teraz z perspektywy, jak to wygląda kolorystycznie. I teraz następne drewno, jesion, tutaj jest niepomalowane, czyli naturalne. Jak widać, lekko się zabarwiło. Tutaj mamy z powrotem dąb i grab, który daje taki jasny kolorek wędlin, łagodny. Zobacz, że on praktycznie w ogóle się nie zabarwił, bo to jest tutaj pociekło. Pociekł ten wykrywacz garbników. I tutaj jest w sumie taki kolor tego preparatu. Także na grabinie praktycznie go nie widać. I tutaj właśnie by była rozwiązana zagadka, dlaczego dąb tak bardzo barwi mięso na czerwono. Tylko tutaj jeszcze pokażę Ci, jak tym dębem wędzę, bo kiedyś, jak mówiłem, sparzyłem się na dębinie. Wędlina była kwaśna, tylko była taka sprawa, że tutaj mamy korę. Kora jest czarna, ma bardzo dużo garbników, ale ją odrzucamy. Tutaj mamy biel, tutaj mamy twardziel. Na bieli, jak widać, nie ma za dużo garbników, ale tutaj płyną soki, jest magazyn jedzenia dla rośliny. Twardziel to jest taki właśnie już takie, można powiedzieć, martwe drewno. Także tutaj bieli pod korą płyną soki i są magazynowane. Także w tych sokach jest dużo pierwiastków, różnych związków i takie, które mogę wymienić, to przykładowo azot. I gdy spalamy drewno, a szczególnie takim większym płomieniem, powstają różne tlenki azotu w różnych postaciach.
Nawet taki jest jeden, który występuje właśnie w peklosoli. I to już jest niedobre dla wędzenia, bo tutaj też jest siarka i jest chlor. W twardzieli jest chloru dużo mniej, aniżeli w korze czy bieli. I chlor przy spalaniu tworzy chlorowodór w powietrzu, w dymie, a w kontakcie z wodą tworzy kwas solny. Czyli wiadomo sprawa, że to jest kwaśne, żrące. I gdy masz wędlinę mokrą, nieosuszoną, ten chlorowodór reaguje z tą wodą na wędlinie i dlatego takie wędliny są kwaśne. Także gdy wędzisz drewnem, to nie wystarcza tylko zdjąć korę, ale jeszcze biel, gdy występuje. Tutaj pokazywałem w grabie, że praktycznie jej nie ma. Podsumowując, wędząc dębem, bo dąb daje taki charakterystyczny zapach mocny wędzenia, ale gdy już kilka lat wędzę bardzo suchym drewnem dębu, biel odrzucam razem z korą, to wędzonki naprawdę są bardzo dobre. Jak mówiłem wcześniej, sparzyłem się kiedyś na drewnie dębowym, ale wędziłem go z bielą i był suszony kilka lat, ale tylko na dworze. Ja go teraz podsuszę praktycznie w domu albo w wędzarni do takiej naprawdę wilgotności, nie wiem, siedem do dziesięciu procent maksymalnie. Także jeśli chcesz mieć wędliny, czyli kiełbasy różowe w środku, to wędź dębem, i, ale bez bieli, dobrze wysuszoną. Oczywiście bez kory. I teraz wracając do wędzenia, wędzę jeszcze na spokojnie. Temperatura około dwudziestu stopni. I dosłownie zaraz zwiększę temperaturę, zamknę szyber górny na minimum. Podłożę tutaj drugiego takiego klocka, aby trochę zwiększyć temperaturę. Jakieś pół godziny to wędzę tę kiełbasę przy temperaturze sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu stopni. Najważniejsze właśnie jest, żeby ten kolor był czerwony, w środku różowy, to wędzić kilka godzin dymem zimnym. Tak aby te taniny, garbniki roślinne, czyli pochodne fenoli, które barwią mięso, przeniknęły w głąb tych kiełbas. Także to by była cała tajemnica kiełbasy na zwykłej soli, która jest różowa w środku. I także pokażę teraz tą kiełbasę po wędzeniu zimnym. Drewno dębu daje taki właśnie czerwony kolor. Także taki kolor daje dąb, ale potem, gdy wędzisz dłużej i temperaturę zwiększysz, ta czerwień będzie przechodziła w brąz. Ale nie taki klasyczny brąz, będzie po prostu taka ciemna czerwień wpadająca w brąz. I tak drewno wygląda na drugi dzień. Takie ma kolory.
Tutaj powiem jeszcze taką rzecz, dlaczego drewno dębu ma takie właśnie właściwości aromatyzujące mięso. Bo tak ogólnie drewno składa się z celulozy, hemicelulozy, są to cukry, wielocukry i ligniny. I to właśnie lignina odpowiada za smak i zapach dymu. I tej ligniny w drewnie dębowym z tych liściastych jest procentowo zdecydowanie najwięcej. Może słyszałeś o takim pojęciu jak lignifikacja. I lignifikacja jest to proces twardnienia drewna. Czyli pewnie słyszałeś, że przykładowo pędy winorośli na jesień drewnieją, aby uchronić się przed mrozami. Lignina wtedy wypełnia komórki drewna, tutaj szczególnie właśnie w twardzieli, i tak samo garbniki i inne związki. I ta lignina, garbniki i inne związki tutaj w twardzieli pełnią taką funkcję właśnie, że drewno jest słabo biodegradowalne. Tak samo odporne, w miarę odporne na mikroorganizmy, grzyby i inne szkodniki. Także lignina odpowiada za smak i aromat dymu, czyli wędlin, i odpowiada w drewnie za jego ochronę. Czyli ligniny jest najwięcej w twardzieli i twardziel według mnie będzie najbardziej pożądaną taką częścią drewna do wędzenia. Czyli odrzucamy biel, no i oczywiście korę. Tędy płyną soki, substancje odżywcze, one nie są wskazane do dymu, do wędzenia. Dodam jeszcze, że w ligninie jest najwięcej substancji przeciwutleniającej. Także tutaj właśnie nam chodzi o ten czerwony barwnik, aby mięso się nie utleniało, czyli miało taką ładną różową barwę po połączeniu się z tlenkiem właśnie węgla czadem. Tak jeszcze na koniec powiem, aby właśnie jeszcze raz powtórzę, kilka razy mówiłem, aby nie wędzić mokrym dębem, szczególnie mokrym dębem, bo wytworzy się sporo kwasu octowego i te wędliny naprawdę będą słabo jadalne. I tutaj mam zrobioną tą kiełbasę, ale najpierw pokażę Ci, bo to też się dotyczy tego filmu. Tutaj jest deska zrobiona z jesionu, a tutaj jest deska zrobiona z dębu. I zawsze deska dębowa będzie szybciej ciemniała, aniżeli jesionowa. Teraz już wiesz dlaczego. I także tutaj jest kiełbasa, którą przekroiłem wczoraj, tak aby zobaczyć, czy robi się szare oczko. I z tych dwóch kiełbas to mam tutaj takie lekkie podejrzenie, że te oczko po dobie występuje. Teraz przekroję tutaj jeszcze tak, tak jakby lekko to oczko się pojawiało. Tylko że ta kiełbasa tutaj leży już praktycznie dobę przekrojona, jak było widać, była dobrze wyschnięta.
Ta kiełbasa wygląda po wędzeniu dębem na samej soli. I zauważyłem jeszcze taką jedną sprawę, gdy wędzę w takich jelitach trzydzieści dwa w górę, to to oczko potrafi się czasami pojawić. Także przekroję teraz tutaj taką świeżą kiełbasę. Jak widać, tego oczka, tego oczka szarego, zielonego nie widać. Tutaj widać gorczycę, bo do tej kiełbasy dodałem gram więcej soli, czyli szesnaście gramów na kilogram i gorczycę, i to już sprawiło, że ta kiełbasa już bardzo inaczej smakuje. Jest bardziej pikantna. Ba-, sól, czyli wzmacnia smaku, bo sól to też jest wzmacniacz smaku, podkreśliła bardziej ilość pieprzu, także tutaj mamy dodane pięć gramów gorczycy i gram soli i już ta kiełbasa wyszła inna. Nie mówię, że gorsza, ale inna. Teraz pokażę Ci jeszcze, tutaj mam deskę dębową i tutaj jest właśnie ten efekt. Ona nie była polerowana, tylko przestrugana jeszcze, jak widać, nóż jest wyszczerbiony, ale chcę Ci pokazać, jak wygląda deska poczerniona tą metodą i pomalowana lakierem takim zwykłym wodnym. Także tak wygląda dąb po tym zabiegu. Także bardzo ciekawa bejca naturalna. Tutaj mamy biel, która ma mniej tego kwasu kolosowego, garbników i jak widać jest jaśniejsza. Tutaj mamy jeszcze takie brązowe, jasno-brązowe elementy, ale to jest tlenek żelaza trzy, jego łatwo idzie usunąć. Przed lakierowaniem też zneutralizowałem niskie P H tego preparatu i dopiero polakierowałem. Także to by było na tyle w tym filmie. Teraz już będziesz wiedział, jak zrobić kiełbasę na peklosoli, aby była różowa w środku. W następnym filmie pokażę, jak zrobić szynkę, nie kiełbasę, jak zapeklować, aby była zapeklowana na naturalnych składnikach, a była różowa, w miarę różowa w środku. Także to by było na tyle. Cześć.